Siema, ty patrzysz, ja gram z tej strony. Zapraszam na mój czwarty odcinek z serii Zagrajmy w Kangurek Kao runda druga. Odcinek o nazwie Spływ.
Kao, Kao, obudź się, już czas.
Wake up!
Na końcu rzeki znajdują się wrota do jaskini złego szamana. Ale uważaj, rzeka jest pełna pułapek i przeszkód. Życzymy ci powodzenia!
Dzięki! Dajecie jakieś pieniążki czy coś? Nie no, bombę w swojej norze trzymacie, no po prostu... Masakra. Ale już jesteśmy... Taki dźwięk, o ile się dobrze pamiętam, mam. <laughs> Haha, dobrze wiedziałem. Ten boss, mini boss wcale nie jest śmieszny. Udało się! Jesteśmy pro gamerzy. Pam. Dobra, szukamy tu jakichś ukrytych skarbów. Dziękuję. O, są kryształki. I właśnie odblokowaliśmy jedną nową minigrę. Jakie ładne, jak tu ładnie i kolorowo.
Świetnie! Zebrałeś 50 gwiazdek i udoskonaliłeś jedną ze swoich umiejętności.
O! To jest właśnie magiczny skok.
Teraz skaczesz dalej.
Skaczę dalej. Jej, mam teraz hełm latający na zawsze. Spoko. Gdzie ja miałem iść? Jej, jak fajnie fruwam. Nie, już się z nim nie biję. Mam go gdzieś. Ale tutaj... No kurczę, no ile tych faili będzie na sam dzień dobry. Jestem piękny i uroczy, popatrz w moje oczy, ty patrzysz, a ja gram, nic z tego nie mam. <laughs> Ale fajny jest ten kangurek. Słodziak. SMS mi przyszedł.
O, ja nie wpadłem do wody. Jej! To się nazywa cud i szczęście. Ops. O, fu, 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 fuck. Uda się nam, uda się nam. Żytko. Mamy full. No to teraz zbieramy kolejne 50 gwiazdek, ażeby mieć kolejne magiczne moce. Nie będę wam mówił jakie, bo i tak zapewne wiecie jakie. Ja na pewno nie wiem, <laughs> więc nie chcę wprawiać w błąd po prostu. Nie będę mówił jak nie wiem, ale kolejny bzycek tu jest i kolejna gwiazdka do kolekcji. Wspaniale. Dukaty wskazują mi drogę. Co tu teraz jest? Dzwonecek. Dzwonecek, Boże, to jest pszczółka. Naciśnij przycisk akcji.
Skocz na kładkę. Aby skręcić, przechyl ją w lewo lub w prawo.
Skręcaj. O, pamiętam ten etap, pamiętam. Nie lubiłem tego etapu. Nie pytajcie się czemu, bo jest to wiadome. Ale damy radę. We will, we will rock you. Pokonamy cię! Jej, udało się. Ale to zapewne nie jest koniec, bo trzeba <clears throat> odblokować to inne gówno. <clears throat> Ale nasz kangurek jest super, Jezus, zdolny, więc da radę. Czy są tam jakieś sekrety? Już nie. Nie śmierdźcie, jak ja przechodzę, no. Kurde. Jak mój kolega z klasy pierdział i pierdział i miał w nosie to, czy śmierdzi, czy nie. O Jezus. Ruszamy dalej. Let's play. Let's have some fun. Tutaj słyszymy bobra. Uff. I widzimy śmierdzącego dziadka, na którego skopniemy piernikiem. Hao! Czyżby nasz dziadek był coraz to mocniejszy? No, kto wie. Film mi laguje, bo renderuje następny film, więc się nie przejmuję. Czy tam na dole nie było jakichś ukrytych skarbów? Tam na górze pójdę tam. Więc idę sobie przez dół, żeby zdobyć ukryte skarby.
Szukamy ukrytych skarbów. Kangurek Kao 2. Poszukiwacz złotych skarbów i dukatów. I nieważne. <laughs> Krótkie cięcie. Okej, wracamy po inwazji mojej babci do pokoju, a teraz kontynuujemy, zagrajmy w Kangurek Kao. Łohoho, ile dukatów. Wspaniale. Te pułapki są nieprzewidywalne. Dlatego sobie wolę fruwać. Przelecieć je wolę.
Kao, tutaj!
Tak to już ze mną jest. Au! On mi otworzy bramę, a ja dzięki niemu będę mógł się dostać dalej. Okej. Czyli wracamy do głupich, durnych faili Madeba i ty patrzysz, ja gram. Spoko. Damy radę. Spadaj, śmierdzący dziadku, i się okąp. Łazisz z młotem i biednego kangurka atakujesz, zamiast się cieszyć, że spotykasz kangurka na swojej drodze, do zoo go oddać, zarobiłbyś pieniądze, a jeszcze chcesz go młotkiem zabić. O Boże, marketingu toś ty chyba nie przyszedł, stary dziadek.
Kao, tutaj, pomocy!
Tutaj, pomocy. Ruszamy naprzód, przed siebie. Ruszamy w głąb śmierdzących muszli. A my se pofruniemy. Hi, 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 ha, ha, ha. Skakujemy. Jump! O nie, o nie, o nie, o nie. Nie! Ja chcę to przeżyć. Proszę, daj mi przeżyć. Jesteśmy już... Tu jest chyba ukryte coś. A nie, na pierdnik trzeba obowiązkowo wejść. Ukryte magiczne przedmioty. Jej! Zauważyliście, że kryształów jest dużo częściej łatwiej spotkać niż gwiazdki? No właśnie dlatego, bo gwiazdki są dużo ważniejsze w grze. No, co my tam po drugiej stronie jest jedynie domek. Ale tam... O nie, o nie. Aaaa! O szwa... Fu, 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 fu. Jest! Udało nam się, bo jest dzwoneczek. Mam nadzieję, że mnie nic nie zdąży zabić do tego czasu.
Szybko dzwoneczek. Wspaniale, mamy checkpoint. A, kao, o, kao. Kabum! Tak, Rico, kabum. Tylko gdzie ja mam teraz iść? Tak. Tak na logikę. Gdzie kangurek ma iść teraz? WTF. Ej, bez kitu nie wiem, gdzie mam iść. Pierdnika tu żadnego nie ma. U, tu mamy iść. Ups, to się chyba będzie zapadywać. Ale mamy fruwające coś i mamy pierdnik. Dobrze, dobrze, nie jest źle. File nie jest zrobiony w złym momencie. Tak, chcesz iść na skróty, to możesz skróty 3 razy file, albo 2, albo 5, ewentualnie 19, no ale spoko. Udało się, dostaliśmy się tam, gdzie mieliśmy się dostać, dostajemy się na pierdnik. I nie, tylko nie mówcie, że teraz mamy czasówkę, że trzeba tam wskoczyć.
Uciekaj! Woda wzbiera!
Fuck.
Szybko, zanim fale się przewrócą!
Szybko, jej, o matko, ja zaraz zatonę, będę jak Titanic, oddajcie Titanica. Udało się! Hell yeah! Akurat ten pomysł jest fajny, to mi się kojarzy z Tomb Raiderem zawsze. Jak tam przekręcamy jakieś różne duperele, dźwignie, żeby po prostu woda doszła do pomieszczenia. Ale nie ma co takiej gry do Tomb Raidera porównywać, no bez przesady. Tutaj można jedynie nurkować, tak jakby no, z maską tlenową. W Tomb Raiderze można oddychać na zwykłe płuca, no można się utopić, no ale jaki dureń trzyma gościa, czy tam kogoś pod wodą, aż się utopi. Akurat w Tomb Raiderze gości nie ma, bo mamy zaje piękną Larę. No i tak już jest. Ciężko się też skupić na tamtej grze niektórymi momentami. Mam nadzieję, że mojego burczenia w brzuchu wam nie słychać. Nie wiem, czemu mi burczy, nawet głodny nie jestem. Ale to już zagadkę zostawię naukowcom. Chodź tu, dziadu. Ule!
Ule. Wspaniale. Ten dźwięk ule mi coś mówi, jak się komuś coś nie mieści do buzi i się tym zadławia. Ale nie będę wam o tym mówił, ponieważ jest to zagrajmy w Kangurek Kao, a nie w jakieś gry dla ludzi od 18 lat plus. Więc wszystko w granicach dobrego smaku starajmy się zachować. A teraz jesteśmy w pupie, za przeproszeniem, bo nic nie widać. Ale pszczółka nam pokazuje druskę. Pieniążki nam też się świecą. Dobrze, dobrze. Jest wspaniale. O, to dwie pszczółki nam pomagają. Ups, nic nie widzę. Uff, mój instynkt kangurzy się przydał. No i jesteśmy gdzieś indziej.
Kao!
Tutaj.
Tutaj!
Pomocy. O nie. Mogłem zapomnieć zebrać magiczne przedmioty chyba. O shit. O nie. O nie, o nie, o nie, o nie. Aaaa! O fuck. O fuck. O fu, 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 fu. Jest, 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 dzwoneczek jest. Mamy checkpoint. Jakie te etapy są kolorowe. Boże, jak ja kocham takie gry. Że to jest polska produkcja, to jest po prostu niemożliwe. Skupienie. No i rozbijamy becuski, czy tam skrzynki. No i już mamy 635 dukatów, już niedużo, a będzie 3000. I przekupimy Bosmana. I mamy śmierdzącego dziadka. Hao! Czy tam jakichś sekretów nie ma? Jest sekret! Trzeba mieć oczy w łód bycie za przeproseniem, żeby tu wszystko być poznajdywane. Czuję kroki. Nie, nie, to nie kroki w moim pokoju. Czuję kroki śmierdzącego dziadka. O Jesus Christ, o Jesus Christ, ja to chcę przeżyć, ja to chcę przeżyć, przeżyję. Hurray! Przeżyliśmy! Wspaniale, jakie to jest piękne. Ale gonią mnie kłastany. Chodźcie tu, dziady, chodźcie. Auć! A dziadu, chodź tu dziadu, jeba! Nie ma, yeah, dostał.
Przewrotu. Jest kangurek. Wow, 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 jaka seznica. Czyżby to już było końcowe starcie z przeciwnikami? Ja nie chcę umierać, jestem za piękny, za młody, ja nie chcę umierać. Niech się ten etap jeszcze nie kończy, bo chcę sobie zebrać wszystkie przedmioty i zobaczymy, na jakim statystykach przeszłem etap. No patrzcie, drugi raz z rzędu zebraliśmy wszystkie ukryte przedmioty. Mam nadzieję, że się wam podobało. Będziecie oglądać moje następne odcinki. Z tej strony to był Ty Patrzysz i ja gram. Mam nadzieję, że będziecie mnie oglądać. Szponiak w górę, siema.